Hopka do kapsla ciągle. Kapsel, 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 kapsel. Raz. Hop, tak, tam, dobiegam, wracam w marszu na końcowego rzędu. Następna dwójka rusza na gwizdek. Robię to na pełnym gazie.
Na wyścigi?
Muszę zejść nisko do kapselka. Hop, dobiegam tutaj również jest. Hop, nisko do kapsla.
Na wyścigi?
Ale nie ruszamy kapsów, tak, na wyścigi. Nie rób tego skoku, Przemek, nie rób skoku.
Wracaj!
Olek, robiłeś już?
Nie.
Kuba, robiłeś? Olek sam. Gaz, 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 gaz! Szybciej! Szybciej! Jeszcze raz to samo powtarzamy. Przemek, odłóż, miałeś czas na picie. No bo ci napiję. I teraz tak. Jeden błąd. Nie róbmy tutaj tego na skoku. Hop! Dobiegam do kapsla. Raz, zmieniam kierunek. Hop, raz, zmieniam kierunek. Nie skaczcie przed kapselkiem. I bez ślizgów.
Do kamery! Za pelą przegrałem. Pierwszy. Meda pierwszy. Meda pierwszy. Gdzie ja się przytulałem?
Teraz patrzymy. To samo, tylko tutaj z V bokiem. Raz, raz, raz. Przyspieszenie do przodu i znowu. Hop, hop, hop. Przyspieszenie, znowu. Hop, hop, przyspieszenie. Drobno pracujemy na nogach. Szybko nogi dołączają do siebie.
Ja pierwszy. Pierwszy.
Gaz, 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 gaz! Pasy bez rąk, bez rąk, bez rąk, same nogi.
Tu masz. A ja z Moczkiem całą.
Jeszcze raz, ruszamy, to samo.
Gaz, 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 gaz. Szybciej, Leo! Szybciej! To nie ma być trud! Maksymalnie tutaj jedziemy.
Całe dwie długości. A ja też są całe dwie.
Mati, robiłeś peda? Dwa razy?
Nie mam, nie wiem.
Sam. Gaz, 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 gaz. Raz. Niska praca na nogach. Teraz tak, słuchamy. To nie ma być na takiej zasadzie, tak jak Leonardo sobie zaczął robić. Raz, raz i truchci. Raz, raz. To wtedy podejrzewam, że pięciolatek się wyprzedzi. Ostatnia część. Patrzymy. Nie wieszaj się na to. Tutaj jest bieg przodem. Raz, hop. Bieg tyłem szybciutko. Znowu wychodzę. Bieg przodem. Raz, hop, bieg tyłem. Cały czas pomagamy sobie rękoma w tym biegu. Cały czas pracują ręce. Gaz. Do kapka dobiegaj. Denis, leć mi po znaczniki wszystkie. Szybciutko przynieś tam.
Maciek!
Gaz, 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 ręce pracują.
Wody nie do pobicia! Dobra. Nie.
Gaz, gaz, max, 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 max. Ile jesteśmy w stanie? Przemek, szybciej!
Pierwszy!
Dawaj, Denisik.
A to oni mają tam koniec!
Chodź, chodź.